Siemanko widzowie, jakiś czas temu, a w zasadzie to ponad rok temu, zrobiłem filmik, w którym grałem tylko brońmi, które miałem w sklepie. I dzisiaj zrobimy drugą część tego filmu, ponieważ bardzo wam się poprzednia spodobała, ale zrobimy teraz mały haczyk. Mianowicie, jeśli ja w filmie zapomnę się o tym, że będę mógł grać tylko tymi brońmi, czterema, którymi mam w sklepie, to wtedy pojawi się na ekranie kod na Valorant Pointsy, ale nie dosłownie w tym momencie, tylko w innym losowym momencie po tym fragmencie filmu. Mam nadzieję, że rozumiecie. Więc tutaj kto pierwszy, ten lepszy i też będzie on ukryty, więc to nie będzie takie proste, żeby go znaleźć. Jestem ciekaw, jak wam pójdzie, dajcie znać w komentarzu, co dzisiaj jedliście na obiad. I każdemu, kto napisze, co jadł coś na obiad w komentarzu, przypnę serduszko, obiecuję. No a my, słuchajcie, jesteśmy w grze. Spośród tych wszystkich broni będziemy mogli używać tylko czterech. A jakich? Pokaż! Operator, szeryf, marszal i kosa. Czyli tylko Ej, dobra. No mogę kosy używać, więc to jest fajne. W ogóle jest nowa kolekcja w sklepie, nie mówiłem wam o tym. Ogólnie uważam tak, bo pewnie pytacie o opinię. Często mnie pytacie o opinię, jak co uważam o nowej kolekcji i tak dalej, i tak dalej. Więc uważam, że ta kolekcja jest naprawdę super. Jeśli kupujecie ją w całości za 5100, ta kosa jak najbardziej warto. Ale samą kosę kupić za 3550 można, ale no bardziej się opłaca w zestawie po prostu. Pamiętajcie, na Instant Gaming to kupujcie taniej, a my startujemy rankę dzika. No, a tak w ogóle to tak jak mówiłem, Instant Gaming macie w opisie i zawsze klikajcie w linka przed tym, jak coś kupicie tam. Oszczędzajcie pieniądze. Mamy to! Jakąś dobrą mapkę poproszę. Na przykład Heaven, ale kurde, czy tutaj na snajperki głównie będzie dobra? No myślę, że dobra, myślę, że dobra. Jetkę wezmę pod to, no bo ciężko lepszą postać pod operatora, marszala. Ej, widzę, dam wam ciekawostkę w tym czasie, wiecie? O, dobra, to tą ciekawostkę. A bo dobra, nie wytrzymam. Patrzcie, wiecie co to jest? Nie, nie jest to setka wódki. To jest aromatol. No amol po prostu, taki na nudności. Możesz sobie to wąchać na przykład. Takie zioła, no taki intensywny zapach. I czajcie, że ja to kiedyś miałem na biurku tak postawione i nagrywałem <laughs> sobie filmik do współpracy jakiejś. Mówię, siemanko, siemanko, tutaj zrobimy dzisiaj to i to, mamy taką współpracę. A tu siedzi setka wódki według tej firmy, z którą miałem współpracę. Więc całkiem ciekawa sprawa, widzowie. Myśleli, że Folwarr chleje na filmach. Nie, nie chleje na filmach, nie pije w ogóle. Wy też, widzowie, nie pijcie, ponieważ picie alkoholu jest po prostu złe. Szeryf, szeryf, Boże, żebym ja nie zapomniał tylko, że mogę grać tylko... Okej. It's A, it's A. My mamy jednego awka. Ale o, mam timing. No nie, no 1 na 4 tak to ciężko zrobić. To let's go remake, he can come back to next, bro. What the fuck? Mamma mia, już myślałem, że będę musiał grać... Dobra. Witam w kolejnej grze. Co teraz zapodali? Lotuska Bożego, to jeszcze lepiej, widzowie. Kocham Lotus. Poproszę Jetkę. Uuu, I need therapy. No chyba potrzebujesz tej terapii jeszcze bardziej. Mówiłem, że zdodżuję. Błagam, jakaś dobra mapa. Icebox?
Nie! No to może Chamber też taki snajper dobry. No to weźmy Chambera, dobra, dobra. Dzień doberek! Tutaj mamy niby kwiecień, widzowie, ale śniegiem leci, tak?
Hello.
Hello, my friend. Hello, guys. How are you doing? Tell me, please.
Bro, shoot it.
Shoot it, man.
No kurde, kto to ma niszczyć?
Chamber.
Wait a minute. Who are you?
Prawa w górę, lewa w górę, łapa, pa. Ale czemu ja miałem to niszczyć? Myślałem, że to do jakiegoś supporta jest gadane, mówione, no nie wiem, no. Jak Gekko ma chill na B, on sobie tu idzie na plecy, ziałko właśnie niszczy. Macie witaminkę D. Proszę!
Witamy Państwa w cowieczornym wydaniu El Salonicawo News. Dzisiaj porozmawiamy o pewnym mężczyźnie, który daje dzieciom niebezpieczne dla ich życia substancje. Oto Kamil F., 20-letni youtuber lub streamer, który ostatnio przy nagrywaniu swoich filmów powiedział do swoich fanów coś takiego.
Macie witaminkę D. Proszę! Serio, to jest bardzo ważne. Witaminka D jest dla was bardzo ważna. Gekko, masz witaminkę D i zobaczymy, czy ugra. No. Ej, nie mogę grać klasika przecież, Kamil!
Smokes on A.
Ale dobrze, nie strzeliłem z tego, nie strzeliłem z tego. Ja pierdzielę, ale byłaby w topa już, widzowie, już totalnie zapomniałem, jaki filmik robię, tak się rozgadałem, nie? Ej, robię... Ło, ło. Ale timing dobry, co jest?
One more, one more here.
No nie! <laughs> Co tu się dzieje, widzowie? Jaki taniec robiliśmy. Dobra, Kamil, możesz grać Marszala, tak? No nie masz na operatora pieniędzy. Szerywka też sobie możesz zagrać, ale dobra, zagraj sobie po prostu operatorka na nexta. A mogę grać tego Headhuntera, no to jest też szeryf, no ale to tak, nie wiem, kurde, no. Ulta na pewno mogę, ulta na pewno mogę. Jak chodzi o Headhuntera, to jeszcze się zastanowię. Jak będziemy wygrywać, to nie będę go używał po prostu. Nie widziałem go.
Nice, good job, guys.
Nice, Gekko. No i teraz operatorek dla Fafolka. Fafik z operatorkiem. Uuu, thank you, mogę to grać, więc elegancko.
Got you.
Fajny ten karambicik. Jak ktoś się zastanawia, czy kupić karambita minima, to specjalnie wziąłem tego, no bo on ma takie animacje właśnie mniej więcej, więc to tutaj ustawiłem, żebyście mieli.
Sova will be on, I think so here. One B.
O ja pierdzielę.
Something B.
Ale się poprawił Fafik, na szczęście.
Nice chamber. Both main.
80, Gekko.
I think I should save, I don't know.
Yeah, just do that.
No ciężko w tej rundzie coś było zrobić więcej dla mnie. O, ale tym operatorem zakręciłem, nie wiem, czy widzieliście. Okej.
Nice.
Nice, guys.
Co tu robi Cypher? Co tu robi Cypher? Nie ma go w meczu. Bug Valoranta nowy. W sensie bug. Zbugowane, zbugowane.
A no Fafik, no klasa sama
Left, left.
Nice.
w sobie. Teraz szybka rotacja na A. Jeszcze tutaj dam trapa, żeby nie było. Albo dobra, jednak na B pójdę, bo tutaj mnie chyba bardziej potrzebują.
Should I smoke?
Say there.
Should I smoke?
Spike drop. No gdzie ta dzietka tutaj próbowała wejść, proszę państwa?
Don't throw, don't throw.
Wow, ale hedzik dostałem na papę.
Just chill, just chill. I'm playing A here.
Oj, fajnie, nie poprosili.
I'm A.
O, dobra, jednak poprosiła.
Maybe we can play retake.
<laughs> Jo, ale no scope na to.
On a drop.
Nie. A, Folwarr się starał. Ej, czy ja strzeliłem z klasika w tamtej rundzie?
The one who was ulted.
Yeah.
Chyba nie. A co jak Ej, nie wiem, bo wyciągnąłem go i chciałem strzelać.
Because the wall just.
War, war, salonik zrób war.
On a drop.
Nie.
Maybe.
I have ult for retake.
Ulcik teraz, ulcik. No nie było warto, no jeden za jednego to nie było warto.
It's okay, it's okay.
Ej, dajcie znać, widzowie, ile wy macie stopni, jak jest teraz na przykład się robi kwiecień w domu. Zaraz wrócimy do tematu stopni, po prostu popatrzmy, jak im tu idzie.
Yeah.
Got one.
The other. Defuse, defuse.
Side, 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 box, behind, left, Gekko behind you!
Push him, he's.
Behind you on side!
Behind the box, behind the box, behind the box.
On side here.
Ja Ja
He's low.
Up.
pierdzielę! On był detained od tego ulta Killjoy, jak on go nie widział?
Nice.
Bro, sorry for the scream, he was right here, you saw him.
I hit him 164. And they don't have heal here.
Co to za vandal, Fafik?
46.
<laughs> Dobra, tak szczerze to zaliczam to już, nie?
I don't know. Maybe reach your shield.
Już na pewno, no, jak nie strzeliłem z tego klasika, no to ja już, no już się zapomniałem, no ja już kupiłem Vandala, chciałem z niego grać, no. No dobra, widzowie, no to od teraz, gdzieś w jakimś momencie filmu losowym się pojawi na ekranie kod na Valorant Pointsy. Nie mówię na ile, nie wiem jeszcze nawet na ile wam dam, ale się pojawi. Okej, wypimpkalaj. Jak to nie siadło w niego? Dobra, Spike dead. Ja zmutowałem drużynę przez przypadek.
Watch nest.
Nice.
Nice, good job.
O kurde.
Yeah, come.
Guys, I need help fast. Trzeba było klikać od razu to E, no trzeba było, widzowie. Damn. Co ta Astra robi? <laughs> Magazynek mu się zaciął, widzowie. Jak w miniganie. No dobra, szeryfek. Jeśli chodzi o to, jak wygląda sprawa w tabeli, to szczerze nie jest źle, uważam. No ja mam 8 fragów.
Yeah.
Jumper? Nice.
I was in smoke, sorry. Nie ma.
We have spike, we have spike.
Czemu ja gram Vandala? Ej, dobra, poklekotało mnie na maksa, widzowie, nie?
I need a gun!
Ja pierdzielę, typa z Vandala zabiłem. No to teraz już na pewno ten kodzik będzie na ekranie, no.
Last one jumper.
Ja pierdzielę, on mi kupił Vandala.
How?
Ej, widzowie, zagram Vandala w tej rundzie. Tylko dlatego, ale nie, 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 stop, stop, stop. Nie zagram.
Sova ult, I might be playing with
Jak ktoś będzie patrzył, tylko to go będę wyciągał, rozumiecie?
One more yellow.
55. No nie, tylko nie to. 6 do 6, remis. Przepraszam was za tego killa z Vandala, no podniósł mi się, nie myślałem, bo była akcja, no nie myślałem o tym. Ja muszę grać tego szeryfa, to znaczy nie mogę kupić trapa, no bo jak kupię trapa, to będę miał 600 Valorant Points, 600 pieniędzy, no. Dobra widzowie, jak nie stać was na trapa, to na plecy dajcie TPK.
Gekko, can you flash close?
Yeah.
Żartuję oczywiście. No dobra, tepłem już, tepłem już i mnie zabiła.
Bro!
Uuu, ale ładny strzał.
I can't hit shit.
Kurde, 1 na 2 na 7 HP, znowu Gekko w klaczu w pistolce.
One shot Killjoy.
I znowu jest Gekko w klaczu w pistolce i znowu ma 7 HP. Ma czasu bardzo dużo, ale bardzo mało HP. No nie wiem, Gekko. Czy ty to zrobisz? Oni ci dają szansę, tak jakby, bo tak się boją. Niby się boją, ale pikują. Ale blisko.
No! And
No a teraz w tej rundzie co mam grać? Szeryfa znowu, no. I na nexta goduję z Marshallem.
Daj no jeszcze 2 złote.
One more, one more window. Dwa fragi, spoko bardzo. On też gra challenge ze mną, widzowie. To jest fazer na drugim koncie. Tylko nie może gadać teraz. Ej, co ty z Wandalkiem tutaj się zapędzasz już? Znowu podlurkuję. Ale dam im teraz trapa tu może, co?
You can plant, take the orb.
Albo dobra, nie dam. Kurde!
80 on Jett.
Wiedział, wiedział, że tu idę. Czy mam sianko na operatora? Oczywiście, że mam z małym Kevem. Perfekto, perfekto. Mówiłem wam, żebyście pisali w komentarzach, co jedliście na obiad. Podtrzymuję to, widzowie.
Let's go away again.
Piszcie, piszcie wszyscy. Aha, widzicie jaki movement Szwecja? No zawiodłem w tej rundzie. Gekko ma ulta. Mogłem nie pikować, no po prostu jakby defowali, to wtedy bym defował. Znaczy, to wtedy bym pikował.
Playing very stressful.
O nie, zaraz będą chcieli kupić Vandala, to ja na pozór kupię Guardiana, że nie wygram.
Yeah, I know.
Sova low.
Shorty w smoku, testosteron.
Go!
Prawie warzywko Killjoy, ale na spokojnie, każdemu się czasem zdarza, wykręciłaś to.
Out. Out.
Ale bachor jakiś tam po sajcie biega.
40.
Gekko kontra Gekko. Co to było? Ej, my widzieliśmy jego zbagowaną bluzkę, bluzę zbagowaną? Co to było? O, ale fajnie. Piękna koska, piękna koska, Fafuś. No i Essa. 10-8, wygrana, wygrana. Jak myślicie, a może wiecie, był już ten kodzik na Valorant Pointsy? Nie było kodziku na Valorant Pointsy.
Can we check yellow somewhere?
Yeah, go.
Ja!
Oh. One orbing mid.
Mamma mia! Ale zagranie!
Just check, just check.
No i mocno zawiało wiatrem. To taki halny był, widzowie. Don't forgive no da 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 da.
Krokodildo, penisini, pepperoni, masturbini, trippi troppa.
Bomba boom.
Pani domu jest bomba.
O, ale tego operatora jakbym podnieść, to było super. Aha, dobra, mam 9 koła, no to jednak ja sobie kupię. Jestem silna, niezależna kobieta. W sumie nie jestem kobietą, od tego zacznijmy. Ale jestem silny, to prawda. Jestem niezależny. Co znaczy być niezależnym, jeśli chodzi o takiej kwestii, czy ja jestem niezależny?
They don't have a lot of money.
No jestem niezależny, no.
Play very slow.
To znaczy, no nie no, mieszkam jeszcze z rodzicami.
I'm a break that and then I'm maybe too much.
No ale mógłbym nie mieszkać. Ale czy mógłbym? Ja na przykład nie zarabiam tyle, żeby móc... Ja wam powiem, widzowie, że ja miesięcznie wydaję 4700 zł.
I safe.
Przynajmniej miesiąc temu tyle wydałem.
Thank you.
W sensie w ostatnim miesiącu, w marcu. I kto pytał?
Maybe we rotate.
Czemu ja to mówię w trakcie rundy?
Go B, go B.
Ale no już dokończę, jakby dodał jeszcze do tego 4500 zł za wynajem z czynszem, no to takie 8,5-9 koła jedzenie, no to 10 koła miesięcznie by się wydatków robiło, nie? Chcę się z Rozą wyprowadzić, na dwóch robić mieszkanko, to wtedy co innego. Ale kurde, nie wiem, czy też tak macie. To teraz do dorosłych widzów. Macie też tak, że macie wrażenie, że nie wydajecie zbyt dużo pieniędzy, a potem podliczacie na przykład 4700 wydaliście w ostatnim miesiącu? Nie mając na przykład, nie wiem, no jakichś takich większych zobowiązań, no. Ja płacę na przykład składkę zdrowotną 350 zł, no chyba że zarobi więcej, to trochę więcej płacę, ale tak na opłaty związane z firmą daję miesięcznie 1000 zł mniej więcej. Na jedzenie z 500 zł miesięcznie. Dobra, na zakupy z 500 zł miesięcznie, na takie jedzenie, że coś kupię, tak z 300 zł. Na programy, czyli na przykład do montowania, czy coś takiego, to miesięcznie jest tam z 450 zł. I to są jedyne wydatki w mojej głowie, jakie ja mam. To jak się to doda, to tak powinno być no z 2300 zł w mojej głowie. I skąd się bierze te 4700? A no bo dochodzi internet do opłacenia, mam dwa internety akurat. Bo tutaj wydam na przykład na Valoranta 500 zł w miesiąc, bo jakieś kolekcje wyszły fajne. Bo na przykład kupiłem sobie ostatnio skrzynię biegów do kierownicy za 219 zł i to wiecie, się wszystko dodaje, no takie rzeczy. Nie będę wam teraz wszystkiego wymieniał, ale wiecie jak jest. Ale strzeliłem tym szeryfem. Mam takie wrażenie, że Valorant ostatnio jest strasznie pobugowany. Nie wiem, czy też tak macie. Tak jak teraz na przykład strzelam z tego szeryfa, strzeliłem, to on tak na cały ekran wybombił do góry, no. Bo to ostatnia runda, jak to wygramy.
Kill him, Jeff.
Astra, Astra, you have ult.
Wow! Nice!
GG's.
GG, 17-15, bardzo fajne statystyki w takim challenge'u uważam.
Nice, good job.
Dajcie znać, czy ktoś odebrał kod na Valorant Points, widzowie, pozdro dla was. Plus 17, okej.